Dzień dobry, chcę Was przywitać wszystkich w imieniu Pana Jezusa Chrystusa w nowym odcinku, kolejnym odcinku Poławiaczy Bożych Pereł. Dzisiaj niejako drugi taki odcinek z cyklu, który umownie tylko nazywamy cyklem, bo nie będę tutaj jakichś cyklicznych nauczań, odcinków, natomiast każdy odcinek stanowi odrębną całość, pewne fragmenty, pewne rzeczy, które chciałbym omówić. I dzisiaj kolejny z Ewangelii Mateusza, ale kolejny jakby odcinek i jeszcze raz zobaczymy, jak faryzeusze, jak uczeni w piśmie negowali, podważali cały czas istnienie Jezusa jako Syna Bożego, jako tego, który przyszedł z nieba, jako tego, który ma moc nauczania z nieba. Oni to podważali i ciągle deprecjonowali niejako na każdym kroku, ponieważ wykonywali dzieło przeciwnika, chcieli zniweczyć cały plan, Boży plan, to znaczy mieli nadzieję, próbowali, czy to świadomie, czy nie, wykonywali dzieło przeciwnika i starali się właśnie walczyć, zwalczać z Jezusem Chrystusem. I drodzy, w Ewangelii Mateusza, Ewangelia Mateusza powszechnie wiemy, napisana jest do Żydów, to znaczy napisana jest dla nas wszystkich. Dzisiaj czytamy, zachwycamy się tą Ewangelią, jest, można powiedzieć, podstawą, pierwszą z Ewangelii, ale napisana jest do Żydów, ale może będzie bardziej, lepiej określenie takie tutaj, jeśli postawię, że takie w kontekście Żydów, w kontekście prawa żydowskiego, w kontekście życia tych Żydów, wtedy, wówczas, gdy Jezus Chrystus przyszedł na ziemię. I teraz czerpiemy z tego naukę i widzimy tych Żydów właśnie, którzy byli prostymi ludźmi w większości, ale byli wśród nich właśnie ci faryzeusze, ci arcykapłani i starsi ludu, i to oni właśnie prowadzili z nim dyskusję, reszta się przysłuchiwała, reszta się przyglądała i brała naukę z tego. I drodzy, dzisiaj z Ewangelii Mateusza z 21 rozdziału, a wersety od 23 po 27. Przeczytam teraz. A gdy on przyszedł do świątyni, przystąpili do niego, gdy nauczał arcykapłani i starsi ludu, mówiąc: jaką mocą to czynisz i kto ci dał tę moc? A Jezus odpowiadając rzekł im, a zapytam i ja was o jedną rzecz. Jeśli mi na nią odpowiecie, i ja wam odpowiem, jaką mocą to czynię. Skąd był chrzest Jana? Z nieba czy z ludzi? A oni rozważali to sami w sobie, mówiąc, jeśli powiemy, że z nieba, rzeknie nam, czemu więc nie uwierzyliście mu? Jeśli zatem powiemy z ludzi, boimy się ludu, albowiem wszyscy mają Jana za proroka. I odpowiadając Jezusowi rzekli, nie wiemy. Rzekł i on do nich, to i ja wam nie powiem, jaką mocą to czynię. Drodzy, gdy Jezus przyszedł na dziedziniec, na zewnętrzny dziedziniec świątyni, arcykapłani poruszeni i oczywiście tacy wiedzący o wielu cudach, o wszystkich rzeczach, które Jezus czynił, to przystąpili, przypadli niejako do Niego właśnie ci arcykapłani i starsi ludu, i zakłócając Jego nauczanie, zadając Mu pytanie, kto dał Mu władzę do nauczania, dokonywania cudów i oczyszczania świątyni. No, Jezus modlił się właśnie o czystość dla tych ludzi. Jezus modlił się po prostu o ludzi, bo wiedział, że idą na zagładę. Jezus przyszedł ratować ludzi i Jezus ciągle rozmyślał, chociażby wtedy, gdy spojrzał na Jerozolimę, zapłakał. Tak, to też jest opisane w Ewangeliach. Jezus zapłakał, ponieważ wiedział, co czeka ten lud. I On ciągle był wśród nich i ciągle nauczał, usiłował ratować tych wszystkich, kogo dał mu Ojciec. I oni, ci uczeni i arcykapłani i starsi ludu, mieli nadzieję, że bez względu na odpowiedź, jaką da Jezus Chrystus, po prostu zastawili na Niego pułapkę. Kolejny raz próbowali Go jakby złapać za słówko, jakby podważyć to wszystko, co mówi, zniszczyć cały sens i cel nauczania i pobytu Jezusa Chrystusa. I gdyby powiedział, że ma swój własny autorytet jako Syn Boży, oskarżyliby go o bluźnierstwo. Gdyby jednak odpowiedział, że jego prawo pochodzi od ludzi, staraliby się go zdyskredytować. I gdyby twierdził, że autorytet jest od Boga, kwestionowaliby to. Uważaliby się za stróżów prawa, zresztą uważali się przez cały czas, że to oni są stróżami, strażnikami wiary, za zawodowców się uważali, wykształconych, teologicznie i że to oni mieli prawo, oni mieli niejako klucze do tego, kto pozna ścieżki Pana, tak to nazwijmy, kto pozna Boga i kto dostanie się do nieba w efekcie. Tak uważali, że to oni mają od tego wszystkiego klucze. I uważali się po prostu za autorytety wszystkim tym, czym Bóg przyszedł do ludzi w całej Bożej sprawie. I Jezus po prostu wiedział, że tak nie jest, rozmawiał z nimi tylko dlatego, że po prostu uczyli się z tego inni świadkowie, przysłuchiwali się. Jezus nie starał się ich przekonywać, Jezus wykazywał prawdę. I Jezus Chrystus po prostu miał do tego prawo i pełen autorytet. Natomiast Jezus nie miał formalnego wykształcenia, jakie wymyślili, ustanowili ludzie tutaj na ziemi i z pewnością nie miał żadnego oficjalnego uznania izraelskich władców. Drodzy, tak to jest, że ludzie od zawsze oczekują, zakładają szkoły, oczekują wykształcenia, jakichś papierów, że tak się wyrażę, a ich wyzwanie wówczas i tych starszych, i tych uczonych w piśmie, to po prostu stare poczucie urazy odczuwane przez takich zawodowych religioznawców. Zawodowych religioznawców wobec ludzi obdarowanych mocą boskiego namaszczenia. Drodzy, zawsze tak było, że Bóg dawał namaszczenie i Duch Święty przychodził i byli i są ludzie namaszczeni przez Boga do nauczania, do prowadzenia, do tego, by być autorytetem, ale tylko z polecenia Bożego, z namaszczenia Bożego. A ludzie, jak to ludzie, i wtedy uczeni w piśmie i dzisiaj wymagają, byśmy kończyli właśnie jakieś szkoły teologiczne, jakieś uniwersytety, najlepiej doktoraty. Drodzy, to jest samo w sobie, mija się z celem, jakim Bóg tutaj wyznaczył przywódcom, ludziom. Nie twierdzę, że wykształcenie jakiekolwiek jest złe. Oczywiście, że jest dobre, ale wykształcenie jednak uwarunkowuje. I dopóki kształciliby nas ludzie wierzący prawidłowo biblijnie i też namaszczeni przecież przez Boga na nauczycieli, jest wszystko w porządku. Drodzy, ale nie mamy gwarancji, że ci uczący są namaszczeni przez Boga. Bardzo często zdarza się, że są to ludzie po prostu formaliści, religijni, wypełniający pewne nakazy, zakazy danego kościoła, danej denominacji. Tego unikamy, drodzy. Tylko namaszczenie Boże, tylko posłanie niejako przez Boga daje prawo, daje legitymację do tego, żebyśmy nauczali, prowadzili naród, prowadzili ludzi tak do celu. Na razie do przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tak powiedzmy, tak określmy. I kochani, to jest typowa i klasyczna sytuacja, gdzie zarzucali mu, że nie miał prawa Jezus Chrystus, że nie miał autorytetu takiego, jakiego potrzeba, więc wykształcenia. I to było pierwsze i podstawowe niejako argument, by podważyć jego autorytet. I Pan zaoferował wyjaśnienie swego autorytetu. Jeśli najpierw oni odpowiedzą na pytanie, czy chrzest Jana jest z nieba, czy z ludzi, to chrzest Jana powinien być rozumiany w kategoriach służby Jana. Dlatego pytanie brzmiało, kto dał Janowi prawo, aby wypełnił swą służbę? Czy jego służba była pochodzenia ludzkiego, czy Bożego? Jakie posiadał upoważnienia od przywódców izraelskich, czy może od władców tych rzymskich? Odpowiedź była oczywista. Jan był mężem posłanym przez Boga. Jego moc pochodziła z boskiego nadania, a nie z ludzkiego uznania. I drodzy kapłani i starsi mieli dylemat. Gdyby uznali, że Jan został posłany przez Boga, byliby w pułapce. Jan wskazywał ludziom na Jezusa jako Mesjasza. Jeśli autorytet Jana był pochodzenia boskiego, to dlaczego nie pokutowali i nie uwierzyli w Chrystusa? Z drugiej strony, jeśli by powiedzieli, że Jan nie był posłany przez Boga, przyjęliby punkt widzenia, który był wykpiony przez ludzi, którzy w większości zgadzali się z tym, że Jan był prorokiem pochodzącym od Boga. I gdyby prawidłowo odpowiedzieli, że Jan został posłany przez Boga, mieliby odpowiedź na swe własne pytanie ci uczeni, ci faryzeusze. Jezus był Mesjaszem, którego Jan poprzedzał. Jednak odrzucili ci ludzie, ci liderzy, odrzucili możliwość uznania tych faktów, wybierając ignorancję. Drodzy, jakie to powszechne, jakie to ciągle aktualne. Udali, że nie wiedzą, udali, że nie orientują się. Tak było bezpiecznie, tak było racjonalnie i oni w to poszli, to określenie. Nie wiemy, powiedzieli. I nie mogli określić źródła mocy Jana. Następnie Jezus powiedział do nich, słusznie zresztą i bardzo tak, sprytnie, przebiegle i racjonalnie, powiedział im, to i ja wam nie powiem, jaką mocą to czynię. Dlaczego miałby mówić im o czymś, o czym już wiedzieli i to bardzo dobrze wiedzieli, ale nie chcieli się do tego przyznać. Drodzy, to jest bardzo powszechne. Dzisiaj ludzie udają, nie przyjmują racjonalnych przesłanek, logicznych często, gdy próbujemy rozmawiać z ludźmi, oni udają, po niektórych to wręcz widać, że udają, że nie wiedzą, skąd był Jezus, kto to był Jezus, po prostu nie przyjmują. Drodzy faryzeusze i ci uczeni w piśmie, liderzy, przywódcy w tamtych czasach próbowali zdeprecjonować dzieło krzyża, dzieło Jezusa Chrystusa. Dzisiaj jest podobnie. Deprecjonuje się nie tylko to, deprecjonuje się także ludzi, którzy zostali posłani, namaszczeni przez Boga, a w zamian za to żąda się jakichś papierów, tytułów, ukończenia szkół. Zapominamy przecież o tym, że jest Duch Święty, wysłany tutaj na ziemię do nas przez Boga Ojca, przez Jezusa Chrystusa i opowiedziane jest w Piśmie Świętym, że dam wam nauczyciela. On was pouczy, on was nauczy o wszystkim. Kochani, przysłuchujmy się fragmentom Biblii, wyciągajmy naukę. A dzisiejsza nauka jest taka, że będą ludzie, którzy wiedząc również, że Jezus Chrystus jest Bogiem, że pochodzi od Boga, świadomie będą łamali prawa, logiki, świadomie będą zaprzeczali, byleby tylko podważyć autorytet Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. Drodzy, życzę wam Ducha Świętego, życzę wam nauczania przez Niego i prowadzenia przez Niego. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus. Amen.